Dzień dobry Państwu, kłania się Dzidek Teraz. Znajduję się w Gdańsku na ulicy Pomorskiej. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku policja podała, że związek ze sprawą zaginięcia Iwony Wieczorek może mieć biały samochód marki Fiat Quattrocento, który, no, policja, tak jak twierdzi, widnieje na filmie. Także po mojej prawej stronie znajduje się ulica Chłopska, natomiast po lewej stronie ulica Gospody. Patrząc na, wpro-, na wprost ulicą Pomorską, do, do, dojdziemy, dojedziemy do ulicy Grunwaldzkiej. Ulica Grunwaldzka w Gdańsku jest to bardzo duża ulica prze-, przecinająca miasto Gdańsk na połowę i praktycznie od Gdańska możemy spokojnie dojechać tą ulicą do, do Gdyni. Natomiast ja zapraszam Państwa na spacer właśnie ulicą Pomorską. Spróbujemy przeanalizować, czy w ogóle ten trop, który właśnie podała policja, ma, może mieć coś rzeczywiście wspólnego z Iwoną Wieczorek. Także zapraszam na krótki spacer. Także na początek kilka suchych faktów. Z pewnością każdy te fakty zna, ale dla przypomnienia, dla przypomnienia o tym wspomnę. Iwona Wieczorek urodziła się ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Maturę zdała w dwa tysiące dziesiątym roku i w tym też roku dostała się na studia na Akademię Morską w Gdyni, w Gdyni na kierunek stosunki międzynarodowe. Niestety dziewczynie nie było dane dowiedzieć się o tym, ponieważ powiadomienie o, o tym, że dostała się na studia, doszło na dwa dni już po zaginięciu Iwony Wieczorek. Także tak wygląda w tej chwili ulica Pomorska. Ona przez ten czas od dwa tysiące dziesiątego roku specjalnie się nie zmieniła. Jest to, powiem Państwu szczerze, ulica, dzielnica tutaj w miarę spokojna. Tak jak Państwu pokazywałem, na tym skrzyżowaniu zaczyna się dzielnica gdańska Żabianka. Jest to taka typowa sypialnia. Także nie ma żadnych warsztatów, żadnych zakładów, są tylko ewentualnie punkty usługowe. Natomiast, tak jak powiedziałem, Gdańsk Żabianka to jest taka typowa gdańska sypialnia. Tak samo jak położona zaraz w najbliższym sąsiedztwie w Gdańsku Żabianki Gdańsk Przymorze również jest taką sypialnią, sypialnią dominuje taka zabudowa z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, budynki z wielkiej płyty. Także na tej właśnie ulicy, co Państwo teraz widzą, tak jak mówię, ta ulica prowadzi do Jelitkowa, praktycznie do ronda. Kiedyś po prawej stronie tego ronda znajdował się hotel Posejdon. W tej chwili ten hotel zmienił nazwę. No i powiem szczerze, nawet nie pamiętam specjalnie, jak w tej chwili się nazywa. Natomiast na wprost będziemy mieli taką dużą dyskotekę pod chmurką. Ona jest bardzo popularna, szczególnie właśnie w piątki, w soboty liczne rzesze turystów zjeżdżają właśnie do Parkowej. No nie jest to jakiś tam super ekskluzywny lokal, natomiast tak jak powiedziałem, bardzo dużo turystów przyjeżdża właśnie na tą dyskotekę zabawić się. W najbliższym sąsiedztwie tej dyskoteki parkowej, to jest taka może nie dyskoteka, źle powiedziane, to jest taka restauracja, gdzie właśnie organizowane jest, jest taki plac i organizowane są takie potańcówki, można powiedzieć. Natomiast w najbliższym sąsiedztwie tego, tej dyskoteki, tego, tej, tej restauracji znajdował się dom Nikosia. Także Nikoś tutaj mieszka praktycznie naprzeciwko, naprzeciwko tej dyskoteki. Także my podążamy cały czas na wprost. Proszę zobaczyć, jest to ulica bardzo spokojna. Tutaj te zabudowania takie duże nie dotarły, specjalnie nie ma miejsca. Owszem, tutaj też się rozbudowuje, natomiast jest to niska zabudowa, raczej takie budynki dwu, trzypiętrowe, tak jak w tej chwili się buduje i tego specjalnie nie widać z, na, z nas, naszej pozycji. Trzeba wejść, przejść na drugą stronę ulicy i spokojnie w jakiejś odległości osiemdziesięciu metrów, stu metrów te budynki będą się powoli rozciągały. Natomiast w tym roku, co zaginęła Iwona Wieczorek w dwa tysiące dziesiątym roku, tych budynków tam jeszcze nie było. Tam były takie, zdaje się, jakieś pola, czy też działki. W każdym razie w tej chwili zostało to zagospodarowane. Po mojej prawej stronie proszę bardzo zobaczyć stawek możemy.
Tutaj też, zdaje się, mieściła się zaraz za tym stawkiem filia Uniwersytetu Gdańskiego. Także idziemy nadal cały czas. Po mojej lewej stronie możemy zobaczyć przystanek tramwajowy. Jest to przystanek, który nazywa się, zdaje się, Helska. W tej chwili zostało nam już około stu pięćdziesięciu metrów, może dwieście metrów do zajezdni tramwajowej. Właśnie z tej zajezdni tramwajowej możemy dojechać czy do Oliwy, czy do Gdańska Głównego. Także natomiast w takie wieczory, przepraszam, takie poranki sobotnie czy niedzielne, to jak mówię, tutaj raczej mało co się dzieje. Jest to raczej taka dzielnica starszych, starszych ludzi, no ewentualnie turyści, którzy przyjeżdżają do Gdańska, wnoszą w, trochę w tą dzielnicę, że tak powiem, życia. Proszę bardzo, po lewej stronie właśnie wyjeżdża tramwaj z pętli tramwajowej, co Państwu właśnie wspominałem. A my już powoli dochodzimy do, do tej pętli właśnie i pokażę Państwu, przejdziemy, przejdziemy, proszę Państwa, wspólnie razem przejdziemy do, przez tą restaurację Parkowa. A ona słynie specjalnie z takich, ona słynie, ta restauracja yy, słynie raczej z takich marnej yy, klienteli. Naprawdę ja, mieszkaniec Gdańska, raczej yy, nie polecałbym. Yy, natomiast, jak mówię, no każdy decyduje według własnego uznania. W tej chwili właśnie dochodzimy już do tego ronda. Yy, no może nie tak szybko, mamy w odległości mniej więcej dwieście metrów i będziemy właśnie już praktycznie przy samej restauracji. I teraz tą restauracją, przychodząc w tą restaurację, pójdziemy sobie do wejścia numer sześćdziesiąt trzy, czyli tam, gdzie Iwona po raz ostatni była widziana, a było to o godzinie czwartej dwanaście.
Także każdy orientujący się, w miarę interesujący się tą sprawą doskonale zdaje sprawę, że Iwona Wieczorek wracała z dyskoteki, z klubu nocnego Dream Club. Jest to, był to właściwie taki dosyć popularny, można powiedzieć, sopocki lokal, uznawany za prestiżowy. Sam fakt, że do tego lokalu mogły wejść osoby, które ukończyły dwudziesty pierwszy rok życia. Natomiast w samym lokalu, tak jak, tak jak myślę, każdy wie, skąpo ubrane hostessy bujały się na specjalnych huśtawkach, także można powiedzieć, że lok-, lokal kipiał erotyką. Natomiast jak twierdzi właściciel, ówczesny właściciel lokalu Marcin T., monitoring, który był zainstalowany w lokalu, spełniał jak na ówczesne czasy wszystkie normy, bardzo dobry obraz. Może nie był to obraz w jakości cztery K, czy też może osiem K. Natomiast, jak mówię, spokojnie było można <clears throat> spokojnie było można wszystko zaobserwować, co też świadczy o tym, że policjanci ponoć też często korzystali z tego monitoringu, po prostu sprawdzali, czy w lokalu nie dochodzi do prób handlem narko, narkotykami, czy też też się zdarzały takie mniej sprawy bardziej błahe, ktoś zapomniał portfela czy telefonu i, i prosił ochronę czy szefa o, o monitoring i naprawdę ten monitoring zawsze spełniał swoje, swoją rolę. Natomiast policja twierdzi, właściwie zasłania się, że natomiast policja zasłania się tym dobrym śledztwa. Nie chcę, nie chcę komentować jakości sprawy monitoringu. Natomiast jak niektórzy twierdzą, że monitoring był słabej jakości. Nawet doszło do tego, że jest taki epizod, że prawdopodobnie Paweł mógł sprawdzać nawet ten monitoring, o której też Iwona Wieczorek dokładnie wyszła z tego lokalu. I też właśnie są podejrzenia, że Paweł mógł coś majstrować przy tym monitoringu. Tutaj właściwie ten monitoring to można powiedzieć pogorszenie jakości. Można oczywiście zrobić, zrobić kopię tego monitoringu w jakiejś gorszej wersji. Natomiast ja myślę, że to wszystko jest do, do sprawdzenia i tutaj bym się raczej tego przy tym sztywno nie, nie trzymał. I tak jak mówiłem, po mojej prawej stronie w odległości około pięćdziesięciu metrów, już za chwileczkę, będzie widoczny właśnie ten hotel. Ten hotel może już w tej chwili nie jest taki popularny, natomiast w latach osiemdziesiątych on nie, był niemal wizytówką. Tutaj właśnie wszystkie wycieczki takie e, turystyczne, zagraniczne właśnie przyjeżdżały do tego hotelu. Wtedy ten, ten hotel się nazywał e, Poseidon. No a po drugiej stronie, po lewej stronie, w kierunku Sopotu, e, hotel Marina również troszeczkę stracił na, e, na renomie. Także proszę bardzo, Jelitkowska, Jelitkowska, Pomorska. My przychodzimy, przychodzimy teraz przez przejście dla pieszych. My przechodzimy teraz w tej chwili przez przejście dla pieszych i będziemy, tak jak Państwu wcześniej mówiłem, przechodzili przez restaurację Parkowa. Patrzę się, rozglądam się, ale nie mogę znaleźć nazwę tego hotelu. Przypadkiem, czy to nie jest Merkury. No nie chcę Państwa w błąd wprowadzać. Yy, idziemy w każdym razie do, przez tą restaurację, o której Państwu mówiłem, i to już jest naprawdę taki jest mały park tutaj do przejścia i dosłownie sto metrów i jesteśmy w tej restauracji. I teraz odnośnie, odnośnie tych nowych informacji, ja jestem bardzo ciekawy. Taka informacja, praktycznie takie różne informacje dobiegają, dobiegają nas praktycznie w rocznicę zaginięcia Iwony Wieczorek co roku. Pytanie nasuwa się, czy, czy jest to właśnie tego typu zabieg, natomiast no nie chce mi się tutaj wierzyć, że y, policja y, się, sięgała po takie, po takie zagrania. Niemniej troszeczkę dziwi mnie y, fakt, że przez czternaście, niemalże przez czternaście lat zdjęcie tego samochodu było jakieś obojętne organom ścigania. Także na wprost już proszę bardzo, proszę zobaczyć, mamy restaurację Parkowa i tak jak tutaj proszę zobaczyć, tu jest park. Kamerką przyjadę w koło. Proszę bardzo, bardzo urocza okolica.
Także ruszamy dalej do tego pasażu nadmorskiego i stamtąd już będziemy szli powolnym krokiem na wejście numer sześćdziesiąt trzy. No i tak będę troszeczkę skakał po tematach i, i to jak mówiłem wcześniej o tym Dream Clubie, chciałem jeszcze wspomnieć, że właściwie impreza rozpoczęła się, znajomi przyjechali po Iwonę do jej domu na Jelitkowskim dworze, no i oczywiście zabrali Iwonę i Iwony sąsiadkę i przyjaciółkę Adrię. Stam, stamtąd udali się do, na działki do Sopotu przy ulicy Reja. Była to działka Iwony znajomego Pawła babci, także tam spożywali alkohol. No i taka, można powiedzieć, była to taka rozgrzewka. Stamtąd właśnie udali się do, do Sopotu, do już nieistniejącego lokalu Mandarynka. I stamtąd, tam długo nie zabawiając, udali się właśnie do Dream Clubu. Pragnę zauważyć, że w momencie, gdy weszli do lokalu, a Iwony koleżanka Adria miała lat siedemnaście. Z tego, co się orientuję, Paweł doskonale obracał się w tym towarzystwie, także on, myślę, że on był dobrze zaznajomiony, zaznajomiony z policją oraz takim świadkiem przestępczym. Także proszę, tutaj jesteśmy już, to jest ta restauracja i mamy wejście na plażę numer siedemdziesiąt dwa. Nie wiem, się kierowali powoli do wejścia numer sześćdziesiąt trzy. Także Iwona Wieczorek tej nocy bawiła, tej nocy feralnej bawiła się właśnie z Adrią, z Pawłem, z Adrianem i z Markiem. Ponoć już do pierwszego spięcia, nie wiadomo z jakiego powodu doszło na działce babci Pawła. Tutaj, jak wszyscy twierdzą zgodnie, Iwona była świeżo po rozstaniu w związku z Patrykiem, natomiast oni byli troszeczkę, tak jak wszyscy twierdzą, o siebie cały czas zazdrości. zazdrości. Był to tak zwany, można powiedzieć, taki związek toksyczny. Specjalnie nie mogli bez siebie żyć, a jednak ich coś do siebie ciągnęło. Także Patryk również był właśnie o Iwonę zazdrosny, natomiast, tak jak mówię, Patryk tej nocy miał się nie bawić z Iwoną. Można powiedzieć, że Iwona miała z Pawłem, tak uważali ich za może przyszłą parę, w każdym razie tej nocy mieli, mieli być parą. Pragnę nadmienić, że Iwona spotykała się ponoć przez krótki czas przed samym zaginięciem z pewnym policjantem. Ten policjant został ponoć przesłuchany. No i tak jak mówię, nic mu nie udowodniono. Chłopak czysty, także tutaj nie ma o czym mówić. Dużo tutaj takich jest zbieżności, przypadków. Mogę powiedzieć, że podejrzewana o śmierć, można powiedzieć, była firma, pewna firma sprzątająca w Gdańsku, która właśnie plac Regala sprząta. Tam nawet pewna firma detektywistyczna próbowała to udowodnić. Tam zdaje się w tej firmie zatrudniony był wujek Iwony Wieczorek. Także tu też pewne światło jakieś takie mniej znane na to rzuca. W każdym razie firma ta, okazało się, że jeden pracownik tylko rzekomo miał widzieć Iwonę Wieczorek siedzącą na ławce z panem z ręcznikiem, jak wszyscy twierdzą. Tu mamy wejście, proszę bardzo, kolejne wejście nad morze, na plażę. Tych wejść tutaj, można powiedzieć, jest dosyć sporo. Idąc od Sopotu, nie wiem, czy to sto pięćdziesiąt, czy to dwieście metrów, możemy natknąć się na wejście na plażę. I tak jak mówiłem, kilka było takich hipotez i Krzysztof Rutkowski, najbardziej znany niedetektyw w Polsce, też próbował tą sprawę rozwiązać i, i jasnowidz również był zamieszany w to. Jasnowidz Człuchowa, Jackowski, I też takie, no ja tam w takie rzeczy raczej specjalnie nie wierzę. Także znajdujemy się właśnie na tym cały czas, na tym pasie nadmorskim i tędy właśnie Iwona miała się poruszać. Tędy właśnie szła z tego lokalu, gdzie pokłóciła się, w Dream Clubie pokłóciła się z towarzystwem, jak wszyscy twierdzą zgodnie, nie wiadomo o co. W każdym razie fakty są takie, że Iwona Wieczorek opuściła towarzystwo i udała się do domu pieszo. Natomiast, natomiast pozostała e, część towarzystwa jeszcze trochę się pobawiła w tym lokalu i, i też się rozjechali do domu. Adria wróciła taksówką do domu, a trzech panów odwiózł znajomy, rozwiózł ich do domu. Także tak to wygląda. Sytuacja powoli zbliżamy się już do wejścia sześćdziesiąt trzy, do tego sławetnego wejścia, gdzie Iwona po raz ostatni była widziana na monitoringu. No i w ogóle można powiedzieć, i tak jak mówiłem w wcześniejszych filmach, yy, mogła też właśnie, tu mamy wejście sześćdziesiąt sześć. Te wejścia wszystkie są bardzo podobne. Tutaj też w tej okolicy mieszka znany gdański biznesmen. On był, zdaje się, również przesłuchiwany w tej sprawie. Natomiast tam była też jakaś hipoteza, że Iwona pożyczała, czy on był jej winny pieniądze i właśnie po drodze Iwona miała zajść do niego po, po te pieniądze i tam się mogło coś wydarzyć. Niestety żadne e, nic nie zostało w tej sprawie udowodnione, żadne fakty tam się nie, nie zgadzały. Natomiast z tego co pamiętam, znaleźli się jacyś ludzie, którzy twierdzą, że w bardzo bliskiej odległości od plaży pływały jakieś kutry i tak jak jedna właśnie z hipotez mówi, że właśnie u tego biznesmena w domu Iwona Wieczorek. Tu mamy, proszę bardzo, kolejne wejście numer sześćdziesiąt pięć. No i już jesteśmy praktycznie przy wejściu numer sześćdziesiąt trzy. I tak jak jedna z, jak jedna z hipotez mówi, właśnie Iwona Wieczorek w tym domu miała rzekomo być rozpuszczona w kwasach. No i Wszystko miało być wylane właśnie tutaj do Zatoki Gdańskiej. Proszę bardzo, w tej chwili mamy godzinę, zobacz, która to jest dokładnie godzina, żeby Państwa w błąd nie wprowadzić, dwunasta zero zero. Jeszcze nie ma wakacji, jeszcze nie ma urlopów, a ludzie już powolutku zjeżdżają nad morze. Tutaj naprawdę w sezonie letnim te ulice, te, te, ta, ta promenadka właśnie zyskuje na atrakcyjności. Bardzo dużo ludzi tutaj przymierza. Tu już mamy wejście numer sześćdziesiąt cztery, także już jesteśmy praktycznie przy wejściu numer sześćdziesiąt trzy. I do tego wejścia sześćdziesiąt trzy właśnie yy, udamy się i tam będę już kończył yy, relację, yy, tą dzisiejszą relację w sprawie Iwony Wieczorek. Na wprost odległości w tej chwili, może sto dwadzieścia metrów, znajduje się właśnie ta kamera, która zarejestrowała ostatnie e, ruchy Iwony Wieczorek. I tak jak mówię, według mojej osoby Iwona Wieczorek powinna pójść, jeżeli szła do domu, prosto cały czas. Skręcając w prawo, dojdzie do ulicy Piastowskiej, gdzie stoi taki falowiec. Tam specjalnie nie ma nic takiego. Tak uważam, że jedynym wyjściem jest, że Iwona poszła jednak prosto. Także po mojej prawej stronie znajduje się ta osławiona restauracja. W tej chwili Chili Willy, wcześniej bacówka. No i właśnie dochodzimy do wejścia numer sześćdziesiąt trzy i, i tak to wygląda w tej, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Proszę zobaczyć, wejście sześćdziesiąt trzy. Tu już część ludzi, zdaje się, zapomniała, w ogóle nie myśli o tej sprawie. Przejdziemy się jeszcze troszeczkę nad morze. Proszę bardzo, zobaczymy e, troszeczkę morza. Nie sądzę, żeby Iwona e, też mogła udać się e, do domu morzem, plażą. Natomiast nie sądzę, że, że tak to się wydarzyło. Uważam, że e, droga, którą miała pokonać do domu, to jednak spory e, odległość, to będzie z trzy kilometry, a plażą e, to jednak męczące, a to była godzina ranne, czyli Iwona, zakładam, była już mm, zmęczona.
Także tutaj ponoć też logowany był telefon Patryka. Naprawdę ta sytuacja jest bardzo zagmatwana i, i wyda, wyda, wydawać by się mogło, że środek, można powiedzieć, lata, młoda dziewczyna piękna ginie w takim kurorcie. Myślę, że dlatego ta sprawa została tak rozdmuchana i, i stała się tak głośna medialnie. Że jak to jest być mo- możliwe, że w dwudziestym pierwszym wieku w kurorcie Sopot młoda, piękna dziewczyna została tajemniczo, zaginięcie zostało młodej dziewczyny. Także tak to wygląda z mojej perspektywy. No tu jeszcze proszę bardzo zobaczyć morze. I tak jak powiedziałem wcześniej, powoli, powoli będę kończył relację. Także dziękuję Państwu serdecznie za poświęcony czas. Jeśli materiał się podobał, zapraszam do lajkowania. Miłego, miłej, życzę miłej niedzieli. Do widzenia. Cześć.